Cześć, tu Agnieszka. Od ponad siedmiu lat zgłębiam temat odpoczynku. Sama praktykuję i dzielę się różnymi formami i narzędziami służącymi do relaksu. Między innymi prowadzę zajęcia oraz tworzę nagrania relaksacyjne dla kobiet na bazie jogi nidry. Dla mnie joga nidra to przede wszystkim wspaniałe narzędzie do odpoczynku, który jest efektywny i taki naprawdę głęboko regenerujący. Ta technika relaksacji pozwoliła mi na odzyskanie sił życiowych i możliwość normalnego, zwykłego funkcjonowania na co dzień po pracy. Bo poza tym, że jestem nauczycielką jogi nidry od niedawna, to mam też pracę na etacie, która jest dla mojego układu nerwowego bardzo wymagająca. Jest to praca w dużym hałasie, w której mam duży zakres obowiązków i kontakt z naprawdę sporą ilością ludzi codziennie. Więc te czynniki są dla mojego układu nerwowego mocno stresujące i mocno przebodźcowujące. I jeszcze rok temu, gdy nie znałam jogi nidry, po powrocie z pracy czułam się dosłownie jak wypompowana dętka i nie miałam siły totalnie na nic. Wykonywanie jakichś takich prostych, zwykłych czynności było dla mnie dodatkowym mega wyczynem. Po prostu po pracy szłam spać i odzyskiwałam odrobinę sił, która pozwalała mi na jakiekolwiek ogarnianie spraw życiowych, takie jak umycie głowy czy zrobienie sobie czegoś do jedzenia, tak około dziewiętnastej, dwudziestej. Więc znam dokładnie uczucie przeciążenia, zmęczenia, takiego zniechęcenia do działania i dodatkowo wiem, że to jest bardzo frustrujące. A teraz po powrocie z pracy włączam sobie nagranie relaksacyjne jogi nidry i słuchajcie, nawet po odsłuchaniu krótkiej piętnasto-dwudziestominutowej wersji takiej relaksacji wracam do siebie. Czuję się, jakbym wracała do wewnętrznego domu i bez żadnego wysiłku odpuszczają mi stresy i napięcia dnia codziennego. I całe takie znużenie i zmęczenie po takim nagraniu, po odsłuchaniu tego nagrania ze mnie po prostu schodzi. Czuję ogromną lekkość i przyjemność z samego bycia i takie zwykłe, codzienne obowiązki naprawdę sprawiają mi przyjemność. Kolejnym elementem, jaki daje joga nidra, to taki kontakt ze sobą na głębszym poziomie i też kontakt ze swoją intuicją i takie integrowanie różnych warstw i sfer człowieka w jedno.